Cześć dziewczyny, przychodzę do Was dzisiaj z moją kolekcją torebek. Ja torebek nie mam dużo, ale są to takie torebeczki, które noszę na co dzień, których naprawdę używam i które bardzo polecam, z których jestem mega zadowolona, więc bez dłuższego przeciągania przechodzimy do pierwszej torebki. Pierwsza torebka, którą chciałabym Wam pokazać, to Gucci Mini. Jest to kolekcja Marmont, o ile dobrze pamiętam. Torebeczka bardzo urocza, kupiłam ją z myślą o imprezach, o jakichś wieczornych wyjściach, ale równie świetnie nadaje się na co dzień, jeśli tak jak ja nosicie na przykład tylko telefon, klucze do auta i kartę, to ta torebka, tak jak mówię, sprawdza się super na co dzień. Ona ten łańcuszek ma tutaj tak naprawdę, jak ja to mówię, regulowany, bo zobaczcie, kurczę, czy ja to dobrze pokażę. Torebka ma długi łańcuszek, który ja sobie reguluję właśnie w ten sposób, że zahaczam sobie go tak, okręcam, zapinam torebkę, wyciągam tutaj i wygląda ona w ten sposób. Ona miała też tutaj taką zapinkę, taki klips, który ja niestety zgubiłam w restauracji, ale trudno, w niczym to nie przeszkadza. Ten klips umożliwiał noszenie torebki jako takiej nerki. Też mam gdzieś zdjęcie, to oczywiście wstawię. Torebkę kupiłam już 3 lata temu, niedługo będą to 4 lata, na swoje 25. urodziny. Kupowałam ją w butiku w Pradze i powiem Wam, że naprawdę był to genialny zakup i zdecydowanie kupiłabym ją jeszcze raz. Kolejna torebka to Yves Saint Laurent LouLou. Ja, słuchajcie, nie kojarzę nazwy wszystkich modeli, ale te, które będę pamiętać, to oczywiście będę tutaj podawać. Ona jest w przepięknym takim nude kolorze, ma tutaj srebrne wykończenia. Dostałam ją w prezencie niespodziance od mojego męża. Ona jest na skórzanym pasku. Jest to zarówno fajna propozycja na co dzień i na jakieś takie mniej zobowiązujące wieczorne wyjścia. W środku, o, ja mam tutaj też swoje rzeczy. Ma dwie przegródki, takie duże komory, tutaj miejsce z zamkiem, tutaj na jakieś na przykład dokumenty i tutaj też ma taką część, gdzie możecie schować sobie na przykład karty. Świetna torebka. U mnie, słuchajcie, w ogóle z torebkami się nic nie dzieje. Wiem, że różne legendy krążą o różnych modelach, ale u mnie naprawdę żadnych przetarć, żadnych dziwnych akcji. Wszystko wygląda świetnie. Ja też o torebki jakoś, wiecie, tak super nie dbam, bo uważam, że to są rzeczy do codziennego użytku, a nie eksponaty w muzeum.
Dlatego są normalnie przeze mnie noszone zarówno na jakieś wyjście, jak i na przykład do sklepu na zakupy. Torebka, którą uwielbiam na co dzień, po prostu jest cudowna, bardzo pakowna. Zdziwiłybyście się jak bardzo, bo naprawdę ona może nie wygląda, ale mieści się tutaj naprawdę dużo. Przepiękny złoty łańcuch z takim skórzanym wykończeniem. A nie powiedziałam, co to za torebka. To jest torebka Tory Burch. Niestety nie pamiętam dokładnie modelu, to jest rozmiar większy. Wiem, że dokładnie w tym kolorze ten model nie jest już od dłuższego czasu dostępny. Jeżeli uda Wam się gdzieś złapać, to bardzo polecam jej zakup, ponieważ jest to torebka naprawdę genialna. Wydaje mi się, że to jest moja ulubiona torebka. Dostałam ją w prezencie gwiazdkowym od mojego męża. Tutaj ma takie zapinanie. Ja, słuchajcie, mam w tych torebkach w każdej coś. Ma takie dwie komory. Tutaj jedna na zamek, kolejna na zamek i tutaj mamy miejsca na telefony. Słuchajcie, ja o każdej torebce dokładnie nie będę mówić. Jeżeli jakiś model Was zainteresuje, to przygotuję oddzielny temat, oddzielny <laughs> filmik właśnie na temat danego modelu, pokazując go w środku, pakując, wypakowując, pokazując, co tam się mieści i tak dalej, więc jeżeli miałybyście ochotę na taki filmik, to koniecznie dajcie mi znać. Torebka, którą kupiłam sobie jeszcze pracując jako nauczyciel za 13. pensję. Torebka z Zofii Chylak, która jest po prostu rewelacyjna. To jest torebka, która posłuży mi, jestem pewna, do końca życia. Zamówiłam ją z rączką. Słuchajcie, w ogóle to jest tak, model klasyczny w takiej fajnej skórze półmatowej, który nie jest już też od dłuższego czasu dostępny, ta skóra. Aczkolwiek uważam, że jakąkolwiek skórę wybierzecie właśnie w marce Chylak, będziecie zadowolone, bo wyglądają wszystkie przepięknie. Może ta strusia nie do końca jest w moim stylu, ale reszta naprawdę super. To są kultowe torebki, polska projektantka. Bardzo lubię nosić je za granicą i właśnie jak ktoś zapyta, to mówić, że to jest polska marka. Do niej mam taki długi pasek. Ona oryginalnie właśnie z tym paskiem przychodziła, a dodatkowo można było dokupić chyba za 300 zł taką krótką rączkę. Zapinanie jest tutaj. Co prawda ono bywa czasami upierdliwe. Jeżeli otwieramy torebkę, coś grzebiemy i to nam się tutaj zblokuje, to czasami się odepnie, ale słuchajcie, nie jest to jakiś nie wiadomo jaki problem. Tutaj ona jest po prostu magnetyczna. W środku też mam już jakieś rzeczy. Też sporo mieści, tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy. Pięknie trzyma fason. No i słuchajcie, no ona pasuje do wszystkiego na różne okazje. Na przykład jeśli idziemy gdzieś na jakieś spotkanie, czy wieczorem na wernisaż, ona do wielu stylizacji, do wielu okazji sprawdzi się rewelacyjnie. I ja mam ją, słuchajcie, od którego roku?
Od 2018 lub 2017 roku, więc też już długo ze mną jest i też bardzo serdecznie wszystkim ją polecam. Przejdźmy teraz trochę do koloru. Torebka Coccinelle, którą kupiłam sobie 2 lata temu sama od siebie jako prezent świąteczny. Też bardzo fajny model, interesujący, bo możemy ją nosić właśnie w ten sposób lub obrócić sobie na tę bardziej minimalistyczną stronę. Ona ma tutaj taki skórzany chwościk, do tego jest pasek, który można ze spokojem odpiąć tutaj po środku torebki i tak jak widzicie, ona ma dwie komory. Tutaj jedna na zamek, a druga w taki fajny sposób zapinana. I tak wygląda w środku. Tutaj jest takie urocze logo, które bardzo mi się podoba. To są takie małe rzeczy, które ja doceniam. Też torebka zarówno do wynoszenia wieczorem, ale także na co dzień właśnie z tym paskiem na zakupy jest też bardzo wygodna i ma bardzo ładną skórę, z którą też nic absolutnie się nie dzieje. Słuchajcie, wszystkie moje torebki są w świetnym stanie. Tak jak mówię, ja specjalnie o nie nie dbam jakoś nie wiadomo jak, a nic tutaj się nie dzieje. I teraz przejdę do takich codziennych torebek. Mam dwa takie same modele od marki Pastelier. Jest to marka założona przez Styloli razem z jej mężem. I tutaj mam czarną torbę, to jest taka szoperka. Ona w środku ma też taką przegródkę na laptopa, którą możecie sobie odpinać. Wygląda tak. U dołu ma oczywiście zabezpieczenia. Naprawdę skóra jest genialna, taka gładziutka, cudo. I kolejny model w takim nude odcieniu. Ona tutaj ma logo takie wygrawerowane. Ta tutaj miała, widzicie, po prostu doklejone, takie doczepione napisy. Tutaj jest ono grawerowane, bardzo delikatne. Przez to ta torebka niesamowicie mi się podoba, bo jest taka bardzo stylowa, bardzo z klasą, minimalistyczna. No i oczywiście tę jakość widać z daleka, bo wykonanie jest naprawdę pierwsza klasa. I teraz czas na torebkę, którą kupiłam z myślą o lecie, o plaży, o takich dziennych, casualowych stylizacjach, a okazała się genialną torebką także na jesień i zimę. A mowa o Elizabecie Franchi. To jest model Monogram w rozmiarze średnim w wersji granatowej. Powiem Wam, to jest taka torebka z płótna. Ona w środku jest po prostu pusta, ma tylko jedną przegródkę na zamek i kolejne przegródki tutaj z przodu na telefon i co byśmy tam chciały włożyć. Torba jest genialna. Słuchajcie, to jak ja ją wynosiłam i cały czas noszę, to jest szok. Ja naprawdę się nie spodziewałam, że ona jeszcze jesienią będzie ze mną praktycznie co dnia. Świetne, wszystko mieści, nic się z nią nie dzieje, absolutnie nic. Też ma zabezpieczenia logowane pod spodem. Oczywiście nie jest to minimalistyczna torba, bo wszędzie jest logowanie, ale nie jest też takie ordynarne. Widzicie, to wygląda po prostu jak jakiś taki kwadratowy, kanciasty wzór, więc moim zdaniem super. Więc jeśli też polowałyście na tę torbę i uda Wam się znaleźć, to bierzcie w ciemno. Nawet się nie zastanawiajcie, bo sprawdzi się genialnie. Słuchajcie, takie outfity właśnie plażowe, ona super podbija, codzienne, tak samo jakąś maxi sukienkę, ta torba iść na zakupy, no rewelacyjna. I tak mówię, ja nosiłam ją na plażę, na zakupy, na jakieś takie obiady, spotkania też biznesowe, bo wiecie, laptop się tu mieści. Rewelacja, mega dobry zakup. Też polowałam na nią. Chyba to po moich urodzinach było, bo ja chciałam ją na urodziny, cały czas była niedostępna i pewnego dnia tak poszliśmy z mężem do Starego Browaru i on mówi, chodź, zobaczymy sobie do tej Elizabety. No i była jedna, jedyna sztuka, więc stwierdziłam, że to przeznaczenie, a ja tak podchodzę też do różnych zakupów, że jeśli nie było, to znaczy, że nie miałam kupić, a jeśli jest i to jeszcze ostatnia sztuka, no to musi trafić do mojej garderoby. I na koniec zostawiłam torebkę, którą kupiłam w tym roku z okazji ślubu moich znajomych, żeby pasowała mi do mojej stylizacji, a miałam błękitną maxi sukienkę i też wstawię tutaj zdjęcie lub filmik z tą sukienką. A mowa o takim cacuszku z piórami strusimi, która przeplata się tutaj takimi kryształkami. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Genialna torebka. Ja słuchajcie, tylko ją tutaj zawsze źle zakładam, żeby te sznureczki tak brzydko nie wystawały, ale to poproszę moją kumpelę, która mi to ładnie ogarnia, żeby to mi zrobiła. To jest taki worek. W środku po prostu schowacie wszystko, co potrzeba. Torebka została kupiona na Moliera 2. To jest Omelia T-Dress. Taka metka. Nie wiem, czy to jest polska marka, czy nie, tak coś mi się kojarzy. Torebka wyjściowa, która robi efekt wow na różnego rodzaju przyjęcia, takie wiecie, z pompą, z klasą, ale t-shirt, jeansy, szpilka klasyczna i taka torebka zarzucona jeszcze do tego jakaś gładka marynarka na randkę. Myślę, że też fajnie. Tutaj akurat coś mi odpada i nie wiem, czy to nie jest sprawka moich kotów, ale chyba nie, po prostu ten kryształek jest troszeczkę ciężki. No powiem Wam, że No ta torebka robi olbrzymie wrażenie i fajnie mieć w szafie takie perełki, które ubieramy tylko na jakieś specjalne okazje i robią cały outfit. No i też zwracają uwagę, bo słuchajcie, nie ma osoby, która by nie pytała o tę torebkę, jak tylko mam ją ze sobą i zawsze robi, wiecie, jest taką atrakcją. I to tyle, jeśli chodzi o moje torebki. Jak widzicie, nie jest tego nie wiadomo ile, ale są to torebki, które ja uwielbiam, które ja noszę. Sprawdzają się świetnie, są praktyczne, większość uniwersalna. I tyle. Na ten moment chyba żadnej torebki innej nie potrzebuję. Myślę, że w mojej kolekcji jest wszystko to, czego potrzebuję, czyli mamy coś takiego bardzo casualowego, bardziej wyjściowego, coś tylko na wielkie wyjścia, coś w kolorze, więc na ten moment nie zamierzam rozszerzać tej kolekcji, a jeżeli chciałybyście o jakimś modelu, żebym poświęciła oddzielny filmik, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. I przepraszam, że patrzę tak dziwnie w tą kamerkę, ale nie mogę się przyzwyczaić, żeby patrzeć tutaj właśnie prosto w obiektyw. No i co, słuchajcie, kończę, już nie przedłużam. Miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, o jakiej porze dnia to oglądacie. Mua, buziaki!